Siemaneczko, 12 kwietnia, poniedziałek. Znalazłem taki fantastyczny szlafrok rodziców żony. Z tyłu możecie słyszeć pierworodnego. Siedzi sobie w swoim siedzisku i trochę gada. Ale nie o tym. Gadamy o czym innym, bo o zwycięstwach tego dnia i tamtego. Więc jeśli chodzi o wczoraj, mamy wygraną, trzymajmy poziom, idźmy w tą stronę, a będzie wszystko super. Ale poza wczoraj mamy też i dzisiaj. I dzisiaj witam się z Wami już po pierwszym punkcie, czyli po porannej rutynie. I powiem Wam, sprawdza się. Sprawdza się bardzo. Jeszcze nie wiem, czy nie dopiszę sobie, bo akurat dzisiaj z racji tego, że nie było tej palone w piecu, to była zimna woda i był prysznic z zimną wodą i to jeszcze lepiej zadziałało. Ale nie o tym. Jeśli chodzi o całą resztę rutyny, wszystko zabanglało. Tutaj akurat miałem też tyle szczęścia, że młody spał równo do momentu zakończenia medytacji, więc git. A co do kolejnych zwycięstw na dziś, to są one bardzo podobne do tego, co było wczoraj, bo mamy tutaj nagranie materiału, montaż materiału, książkę przez 30 minut. Jedyną różnicą jest to, że tak jak Wam mówiłem o tym LinkedInie, to na pewno trzeba zacząć odświeżać i rozbudować swoją siatkę kontaktów. Więc dzisiaj chcę zaprosić ze 100 pewnie nowych osób, zobaczyć, czy takie osoby, które gdzieś tam albo znam, albo mogą mi się powiązanie biznesowe przydać. Plus myślę, że to też będzie dobry moment do tego, żeby stworzyć sobie taki harmonogram publikacji na LinkedInie i pomyśleć tak naprawdę, jakiego rodzaju te publikacje powinny być, poczytać na ten temat. Także cały plan już jest przygotowany. Dzisiaj też pewnie wracamy do Warszawy, także będzie troszeczkę krótszy dzień. Chociaż zobaczymy, bo jeżeli będzie się pogoda utrzymywała taka, jaka jest teraz, to będziemy siedzieć najdłużej jak się da. Zwłaszcza, że już teraz mogę powiedzieć, że w następnym tygodniu zaczynam już współpracę z nowym partnerem biznesowym, więc też się muszę trochę przygotować. <laughs> Także zaczynajmy ten dzień i lećmy z tematami. Właśnie skończyłem dodawać ludzi na LinkedInie i powiem Wam, że miałem ich dodać 100. Natomiast zapomniałem, że już nie mam LinkedIna Premium, LinkedIna Navigatora, przez co nie byłem w stanie tej liczby osiągnąć, bo przy osobie 90 włączyła się blokada związana z wysłaniem zaproszeń. Dlatego też jest 90, ale zostało to zrobione. I tak sobie myślałem troszeczkę o tym samym LinkedInie, o tym, jak działać na tej platformie. I tu będę robił jedną rzecz. Po pierwsze, będę się dzielił wiedzą związaną z branżą IT.
Bez żadnej prośby o sprzedaż, o zakup. To jest raz. A dwa, będę tam też wrzucał jakieś krótkie filmy, żeby też to rozwijać w ten sposób. I myślę, że tam będą jedna, dwie aktywności na tydzień, ale też troszeczkę w innym charakterze, bo będą to aktywności dopiero w momencie, gdy będę miał coś ciekawego do powiedzenia. Jeżeli nie będę miał jakiegoś fajnego tematu, to nie będę publikował, żeby nie robić niepotrzebnego szumu na platformie. No jest to platforma profesjonalna, zawodowa, więc tam raczej takie cele nieprofesjonalne nie są mile widziane. Także odhaczamy z listy i lecimy dalej. No i jesteśmy z powrotem w Warszawie. Wiadomo, wszędzie dobrze, ale jednak w domu najlepiej. Trochę nam zajął powrót. Wiadomo, jedno to droga, drugie to pakowanie. Nie jestem jeszcze przyzwyczajony, ile ja rzeczy muszę teraz wpakować do samochodu w momencie, gdy pojawił się Teodor. No, ale taki mamy klimat, jak to mówiła pewna polityk swego czasu. I trzeba się do tego przyzwyczaić i powoli idzie mi to coraz lepiej. Pierwsze pakowanie było dużo gorsze. Drugie pakowanie, czyli już z powrotem, poszło naprawdę sprawnie. W porównaniu do tego pierwszego oczywiście. Niemniej, dojechaliśmy, jest już dosyć późno. Nie jestem pewny, czy uda mi się skończyć montaż kolejnego odcinka, ale na pewno przeczytam jeszcze swoje 30 minut inaczej, żeby nadgonić tą książkę i żeby ją zaraz niedługo skończyć. I pewnie zacznę się też z Wami trochę dzielić moimi przemyśleniami co do książek. Dzisiaj jeszcze sobie odpuszczę, ale niedługo zacznę, żebyście mieli coraz więcej wartości z tego, że nie tylko nagrywam Wam jakieś różnego rodzaju rzeczy o sobie głównie, tylko pojawiały się takie rzeczy, które możecie wykorzystać, bo myślę, że to jest ważniejsze niż moje wyzwanie 5 zwycięstw i to, żeby mi się udawało i żebym się mógł przed Wami troszkę spowiadać. Na dzisiaj już będę kończył. Zrobię Wam przebitkę po tym, czy się udało, czy się nie udało zrobić. Wszystkiego już nie będę nagrywał takiego pożegnania z podsumowaniem. Niemniej był to fajny wyjazd i myślę, że jak już się zaaklimatyzuję z nowym pracodawcą, z nowym partnerem biznesowym, to na pewno, jeżeli będę miał taką możliwość pracy zdalnej, będziemy śmigać do rodziców, bo to jest i plusik dla mnie, I plusik dla żony, bo może sobie spokojnie posiedzieć czasami, bo babcia i dziadek też chcą podejść dać małego. No i najważniejsze, może nie, ale jednak bardzo ważne, to jest fenomenalne miejsce dla psa, nieważne czy u moich rodziców, czy u rodziców żony. Po prostu pies ma gdzie się wybiegać i ma przyjaciela piesiołka w jednym i w drugim wypadku. Więc trzeba z tego korzystać. No i oczywiście dziadkowie na tym też zyskają, bo po pierwsze lepiej poznają wnuczka, a po drugie, no wiadomo, się stęsknili zawsze za swoimi dziećmi i fajnie jak przyjeżdżamy i trochę posiedzimy, zawsze się cieszą. Także do jutra.